Nigdy nie byłam w Grecji. Lecimy razem na nasze pierwsze własne wakacje. Pierwszy raz całkiem sami, pierwszy raz za granicę. Michała profesor musi co roku jechać z żoną w starożytność. Tak powiedział wczoraj Michałowi w szpitalu. Ja napisałam obie poprawki, wzięłam urlop na dwa tygodnie, a Michał siedzi obok i śmieje się, czytając obronę Sokratesa. Nadstawia mi paliczek do całusa. Jedziemy busem, po prawej mijamy Olimp. Szczyt spowity jest w chmury, wygląda jak z bajki. Jak zmrużę oczy, wyobrażam sobie bogów na górze. Mam dziesięć lat i oglądam Herkulesa. Grecki dziadek próbuje spać oparty o okno. Z klimatyzacji dmucha zimny powiew, a mi skóra schodzi z nóg.
Wakacje są złe w ogóle, nie? Nie jeździ się na wakacje, tylko się zapierdala.
Pierwszego dnia w Atenach idziemy na antyczny cmentarz. Słońce już złagodniało, nalewam wodę z kraniku. Michał czyta mi mowę świętego Pawła
Ta prosta scena jest przepojona melancholijnym spokojem. Oryginał rzeźby znajduje się obecnie w Muzeum Narodowym Archeologicznym w Kerameikosie.
albo kogoś innego, na miejscu, gdzie oryginalnie została wypowiedziana, a ja zrywam figę z drzewa, na którym siedzą papugi. W oddali na wzgórzu widzimy Akropol. Michał czyta mi przewodnik i sprawdza na mapach i w Wikipedii, gdzie wszystko dokładnie miało miejsce.
I tutaj sobie wajbował Sokrates. No to jest chyba główne miejsce, gdzie wajbował Sokrates w takim razie.
Fidiasz był Za ten zuchwały czyn Fidiasz był prześladowany. Za oskarżenie o zniewodzenia. O czym właściwie?
O sofiście, o polityku i o filozofii.
Ale co właściwie i czego takiego tyś o nich dobrze nie wiedział, więc chciałeś...
Połowę życia temu skakałam z dziadkiem przez fale w Chłopach. Wspomnienia nie wydają się prawdziwe, ale dalej żyją we mnie i wracają, kiedy patrzę na wodę. Pomimo corocznych wycieczek z rodzicami w góry, w sercu zakodowane mam morze i do morza będę zawsze wracać. Znajdujemy cień na ławce obok bezdomnego pana. Razem kąpiemy się w słonym morzu. Kiedy wychodzę, Michał czeka. W pitę włożył pół kostki fety. Pan obok skręca papierosa, a w jego torbie zauważam sztalugę i pędzle. Włosy mokre od słonej wody szybko wysychają.
Jak tak znowu chodzić?
Do czego?
Do Archai.